Dzień dobry, z tej strony znów Sajix Gaming. Dzisiaj będziemy kolejny odcinek z BLITZ ROYALE z Piotrkiem.
Siema.
Piotrek przed chwilą wygrał mecz, ma koronkę. Mam nadzieję, że znów uda nam się wygrać z koronką. W poprzednim odcinku udało nam się wygrać dwie rundy z cech. I to jest z koronkami. O dobra, już się zrespiliśmy nawet nas nie wczytał na początkową wyspę. O, medalion wilka jest git. Medalion wilka jest dobry. O! Rewolwerki kill switcha.
No, ale to jest właśnie najgorsza broń, jaka mogła trafić, dlatego że tutaj nawet może trafić ten piorun, ale to jest najgorsza broń, bo teraz każdy ją ma.
Ale piorun, wiem, piorun.
A
Nie.
no to jest, piorun jest najdobry.
Ale piorun nie ma.
Bo jakiś pistolet. Ale te kill switche nie, mi się nie podobają, bo może i one są dobre, ale teraz każdy je ma przez to.
No ale dużo osób nie umie nimi grać.
Pompa?
A ja na przykład umiem.
Właśnie chciałem powiedzieć co innego. Jeden dead.
Ja też jednego powaliłem, ale jeszcze muszę jego teammate'a zabić.
Do mnie kolejny typek strzela.
A, to nie jego teammate. Nie no, jeszcze trzeci gdzieś. Nie wiem, gdzie dobić.
O, krok! Mi sprzedał, ja uciekam.
I ty...
Ale wiesz, co ja dostałem?
Co?
Mythic Sentinel.
Co? Ja dostałem jakąś pompę. Ja jestem jakiś pistolet. Ja pompę wrzuciłem zamiast tego pistolecika do dupy. Ja pompa.
Jaki to jest ten pistolet? Ten taki pistolecik?
Nie.
Ja potrzebuję pomocy.
Oh.
Leć do mnie.
Sorry, ja jestem mega daleko, a są dopiero... Ale dobra, jak coś teraz skakuję do rifta.
No. Chłopie, ja sam muszę uciekać.
Gdzie masz typów? Gdzie masz?
Co?
Gdzie?
Typy są w ogóle na przyjemnym parku. Ja potrzebuję meda. Masz meda? Albo biga? Albo cokolwiek kewa?
Nie, ale mam ten soczek.
No to daj!
O.
No czekaj, sobie wybiję.
Nie mogę go rzucić, ale mogę go wyrzucić.
O kurczę.
Ej, bo ja nie mam shielda, a mamy dwóch typów.
Co mamy?
Ej, jest jeszcze jeden powalony. Zginął?
Dobra, to lecę. Dostał. Au, o, o!
Dobra.
Co ja przyszedłem?
O, ja dostałem... Ej, jak coś ja dostałem szybką pompę. Egzotyka, ale wolę chyba tą Selboni, ona jest słaba.
Ja mieli kewa? Nie, ale ja dodam.
Ja też. Ej, ale pycie, czemu ty...
Dobra, jedna runda.
Ej, ale czemu ten tryb jest bez budowania?
Właśnie dlatego ja nie lubię dostawać na start tych kill switchów. One są najgorsze.
Ej, ale czemu to... Ej, ale niech dodają tryb z budowaniem ten Blitz Royale, bo bez budowania ktoś do ciebie strzela, nie ma z nim do obrony, no to masz przegraną.
A od 27 czerwca, czyli akurat wtedy, kiedy ja mam koniec roku szkolnego, akurat wychodzi update Squid Game'owy.
No i to jest jeden dzień przed moimi urodzinami.
Ja wtedy nie zagram, bo oczywiście u nas w szkole na zakończenie roku mamy oczywiście nocowanie. No z tego czemu nie?
A ja będę miał imprezkę urodzinową w moich urodzinach.
Czemu akurat Squid Game?
A 20, a ja będę nam... O, znów wilka. O, dobra, to jest... Dobra, to jest... Ech. Jest wilk.
Wiesz co? Wiesz, że jak ty walniesz taran i jakiś typ walnie taran i wy się spotkacie w powietrzu, to jeśli on nie będzie miał kewa, to ty go zabijesz? A ty będziesz miał kewa?
Wiem.
Bo się spotkacie w powietrzu po prostu. Ja już mam typka.
Ja jeszcze nie, ale mam legendarną brońkę.
Jeden dead. Kolejny tylko teraz i będę miał całego teama już.
Dobra, walę w typa tym.
Dead, cały team.
Zabiłem go na jednego hita.
Kolejny. Dead. Uuu, co ja dostałem?
O, ja dostałem Selbabanita, ale nie wiem, co biorę.
A dostałem tego spamera z chapteru 4.
O, ja biorę ten.
To jest też dobre do rotate'u, ten taran.
No właśnie. Dobra, ej, dobra, biorę Selbabanitę za to. Nie, dobra, biorę.
Ej, a ty wiedziałeś, nie? Tyle fajnych broniek na reaktywacji, które jest, te egzotyki fajne. Wiesz, że to wszystko jest z chapteru 4?
Serio?
No, jaki chapter 4 musiał być fajny. Ale ta broń jest taka mocna.
Jak coś, to ja lecę na złotą lamę. Ja lecę na złotą lawę.
Ta broń jest mega mocna. Przecież ona zadaje, chłopie, ta z chapteru 4 taki spamerek.
Która?
Już go miałeś kiedyś. W trybie. Chłopie, to tak nawala.
Leży.
O to mi chodzi.
O, mam dobrego micy. O, mam koronkę. Od typa jakiegoś koronkę mam.
Ej, Piotrek, ty tam lepiej uciekaj.
Też mam koronkę.
O, nice. O, ja dzisiaj mam te popony Mr.
Niebieskie koronkę.
Beasta. To znaczy Beasta. Mr. Beasta mam.
Mr. Beasta, Mr.
<laughs> Mr.
Beasta.
Beasta.
Użyj je, użyj je. Więc zmień się w potwora lepiej. Albo nie, zostaw se na koniec, na koniec. Wtedy wszyscy się będą musieli w boksach siedzieć, a ty.
No.
Prum, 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 prum. W boksach z portafortów oczywiście, albo tych osłonek.
Nie, Portafortu właśnie nie ma.
Wiesz, a wiesz, co ja mam za egzotyka tego, który bije na daleko w głowę stówę?
O, a ja mam mega.
Tego.
O, to jest pompa, ta. Ej, ale ta pompa jest dobra do grania ogólnie. Ja potrzebuję właśnie jakiejś lepszej pompy, bo mam tak szczerze mam do dupy.
Tam typy. Dostał. Do that!
No. O, niebieski sentinel, nie widziałem.
Ja mam za dobrą pompę, żeby ją wyrzucić.
No.
Dead.
Daj mi też jakieś kile. Dobra, daj mi tego jednego.
Dostał 56. Fuj.
Dobra. O, epicki sentinel.
Ten egzotyk jest zbyt OP. I my tu możemy być piąty level.
Jeśli ja taranuję typa.
Mamy chyba prawie wygraną.
Leży.
Papa.
O, ja stary.
O, ale dostał starana.
O, ja mam Mythic Sentinela.
Okej. Ja mam tą pompę, której na pewno nie wyrzucę.
Poczekaj, daj mi go staranować.
Ja chcę.
O, nie, nie trafiłem. Dobra. Dobra, mnie to nie obchodzi.
Dawaj, lecisz. Taran! Chłopie, taranuję go. Siema. Papa. Co to jest za medalion? Aha, łatwo.
O, zabiję go tego.
Łatwo, szósty winek na koronce.
Ja mam drugiego. Nie, trzeciego.
Ja szóstego.
No.
Ja mam szóstego. No i łatwo.
To była dobra runda.
Ale ta pompa egzotyczna, ona jest OP.
No, zdążymy jest.
Jest stworem.
Ej, wbijajcie też na kanał Piotrka, Piotrek 763.
No,
I zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Nie, dwie mam, ale nie, ta się jeszcze nie naliczyła.
chłop. Nie no, pewnie można. Chłop, co dopiero teraz mówi o subskrypcji po wygranej rundzie. Chodź, jak klikam.
<clears throat> Sorry, byłem za bardzo skupiony.
Bardzo skupiony. Wystarczy po prostu mieć dobry lód i wtedy wiadomo, że wygrasz.
No.
Proszę, żeby teraz nie było tych pustoleciów, bo one są takie, takie niefajne.
No.
Ja ich po prostu, nie no, nie, że są dobre, ale jak mają całe lobby, no to...
No to prawda. No, twoje bronie nie mają nie... Uuu, uuu, o. Ale teraz każdy ma te Zeusa.
Ale dobra, to nic się nie stanie, bo
Ja ląduję na mityk cieście, ja ląduję na mityk cieście.
jak obydwaj walną w powietrzu, to te małe ataki nie, ale ten główny może walnąć, uderzyć i on sprzeda ci z bombę 160 nawet. Ale to rzadko. Ale tak się da. Mamy medalion na nieskończoność ammo. No po prostu...
No to jest mega dobre. Ale czemu nie ma nieskończoność ammo na tych?
Ale lepszy jest Cerbeus. Moim zdaniem najlepszy medalion jest Cerbeusa, który ci daje te duszki. Mega OP rotate.
No, te duszki są OP. Jak coś, to ja mam już 2 kile.
Ile ja mam do strefy? 175 metrów.
Dar pusty.
Dar wiatru. Z wypośledzonym kilofem poruszasz się szybciej. To są te dary.
O, mam legendarnego Sentinela nawet teraz.
Ja mnie... No to ci zazdroszczę.
Po co mi to ammo?
Patrz. Dwóch. Trzech! Ich tam ilu jest? Chłopie, dead!
Mam ci pomóc, czy się poradzić?
Deadaj. Nie, poradzę sobie, już mam kilka fragów.
Co dostanę? O,
Haboka dostałem.
o, ja dostałem inną pompę mityk, mega dobrą też.
Dostałem haboka.
Jak coś, to chodź do mnie, bo ja mam dropi złotą lamę.
Tu mam 500 miliardów typów.
Znaczy nie pomogę.
Pamiących. Pomóż. Pomóż.
Lecę.
Pomóż.
Lecę, ale nie mam nic do rotate'u!
Pomóż. Zabiłem kilka typa, ale ja mam krytyczną sytuację. Pośpiesz się, pośpiesz się.
No nie da się! Nie da się. Lecę jak najszybciej jak mogę.
Jeszcze do mnie jest typem. No, 5 typów. Naprawdę pośpiesz się mega.
Nie da się!
To żeby się udało.
Dobra, wiesz co, walę w tego typa. Leży!
Dobra. Dzięki.
Dobra, nie ma za co.
Tam nie leć, tam nie leć, tam jest miliard typka.
O nie, dobra.
Tam jest miliard typka, ja potrzebuję kewa. Dobra, mój kew.
O!
Weź ten piorun, ej, spróbuj wziąć ten piorun i ja wezmę twój.
<laughs> Mamy obydwoje po jeden ammo.
Nie. No, wiem. Typ.
Został prawie 100 w locie.
Dobra, dead.
Gdzie, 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 gdzie?
Mi big, big. Dobra, ja już mam fulla. Jak my to wygramy.
Ej, bo tu drop spada.
Ej, bo to już będzie 15 minut.
Nie, jeszcze 3 minuty, jeszcze 3 minuty, na spokojnie.
Dead. Dead. Tam jest psychobandit. I typ.
Dobra.
Dead. Tylko psychobandit. Uciek. Ucieczka. On urobi, dobra, zostaw go. Daj mu pożyć. Albo dobra. Grubej, tam jest, tam, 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 cały team, tam, cały team. Masz go, pomagam, pomagam.
Leży koronkowiec, to był koronkowiec, lecę. Czekaj, ja tu też mam typów.
Uuu, on miał tego egzotyka. Lecę.
Leży. Leży.
Zostaw mi tego.
Dobra. Ale ty masz więcej killi niż ja. Dobra, dwie wygrane z rzędu na koronce.
GG.
Czemu to jest takie proste, by the way?
GG. GG.
GG. Ej, ale ja wczoraj po wygranej gierce miałem dwa. Teraz mam, wygrałem dwie i mam trzy. Ja. Dobra. Z tego odcinka to by było chyba na tyle i nara.